Witajcie na kanale Złoty Spławik. Dziś chciałbym Wam zaprezentować prosty sposób na wykonanie zestawu. Zestaw ten będzie mógł być wykorzystywany nad jeziorem. Spokojnie, na dużej toni, przy dużym wietrze. Jest to w miarę wygodny sposób właśnie połowu ryb, jeżeli mamy dużą głębokość, a pływa, jesteśmy albo z brzegu, albo z łódki łapiemy i potrzeba nam krótką wędkę, nie musi być to długa i nie zawsze ta głębokość, czasami jest to bardzo wysoka, przypuśćmy pięć sześć metrów, gdzie trzeba złapać tam płotkę czy jakąś inną rybę i wtedy wykorzystujemy takie spławiki, tak jak to widzicie. Te spławiki są bardzo przydatne, one są przelotowe i są dosyć masywne, bo mają tutaj parę ładnych gram, swoje dodatkowe dociążenie i także musimy dodać do nich jeszcze do, dociążenie, żeby je ustabilizować na wodzie. Na, nad wodą Wam pokażę mniej więcej, jak to powinno wyglądać, dla jakiej opcji, czyli przy jakim stanie wody, jakie miejsce, co chcemy łapać, jak ten spławik ustawić tak, żeby nam za bardzo nie spływał, żeby dobrze się zachowywał nad wodą i żeby nie było większych problemów. To chodzi o to, żeby zasygnalizował nam jak najlepiej swoje brania. Wiadomo, jak będziemy jakieś łapać karpie, to ten spławik trochę może być nawet wynurzony ponad, leżeć na dnie, wręcz wskazane jest. Ale już przy połowie jakichś tam płotek czy tam innych drobnych rybek nie jest to konieczne. Czy przy połowie leszczy, czy jakiegoś innego rodzaju ryb.
Tutaj mamy właśnie
Właśnie taki zestaw gotowy już, który został zrobiony wcześniej na potrzeby połowu ryb. Ale to jest właśnie zestaw ze spławikiem przelotowym i warto zaznaczyć, co my tu mamy. Tu mamy gumeczki, stoperki tak zwane, ciężarek ołowiany, jeden i drugi, krętlik, haczyk, przypon. To jest najprostszy sposób. Najbardziej się sprawdza w sumie nitka samozaciskowa, ona jest najlepsza, tylko do niej dodajemy właśnie taki mały stoperek, a przed tym jeszcze nitkę. I ona w sumie najlepiej trzyma spławik na swojej zadanej wysokości. Teraz tak, ja zdemontuję ten zestaw i pokażę, jak go zrobić. Jest bardzo prosto, szybko się to robi. Tutaj akurat w tym zestawie już gotowy jest ciężarek odmierzony. Ten spławik ma, tak jak widzicie, swoją już wagę.
O. I tu mamy tak, dziewięć L D plus cztery gram, czyli on już ma swoje dociążenie, prawda? To jest spławik karpiowy, jest super. Właśnie w zeszłym roku na niego wyciągnąłem swojego życiowego karpia. Mam nadzieję, że mi się uda Wam go pokazać na zdjęciu którymś razem. Ten spławik bardzo dobrze się sprawdza właśnie przy dalekich wyrzutach, na głębokiej wodzie, przy dużej fali. W sumie <clears throat> to mój ulubiony rodzaj spławików. Są spławiki, które mają tutaj końcówkę, na przykład taką wymienialną, że można yy, właśnie wsadzić świetlik. Yy, powiem Wam z reguły, że najlepiej świetlik, im grubszy, tym lepszy, nie jakiś mały, bo to nie ma sensu. Wiadomo, wzrok e, błądzi cały czas za tym jednym świetlikiem po dłuższym e, łapaniu w nocy. Wzrok się męczy i się wydaje, że ten spławik fruwa po całym e, stanowisku lub, <laughs> ja to powiem, e, wodzie. E, taka jest prawda, nie oszukujmy się. <clears throat> Im mocniej świeci, tym lepiej, im bardziej odblaskowy, tym fajniej. Dobrze, przejdźmy do sprawy. Ja to na razie utnę. Zostawię te krętliki sobie. Tutaj w tym zestawie wykorzystałem żyłkę osiemnastkę. W sumie ona jest najlepsza do tego, znaczy jeśli chodzi o połów niewielkich. Tutaj mamy trzy stoperki. Dlatego zrobiłem te trzy stoperki, ponieważ spławik jest dosyć ciężki i podczas wyrzutu, potem zagłębiania się całego zestawu, te gumeczki mogą po prostu nie wytrzymać oporu i mogą się zsuwać po prostu najnormalniej w świecie. Tak jak mówiłem, najlepiej zastosować właśnie niteczkę specjalną. Ją się kupuje na takiej rurce, przeplatuje się przez żyłkę i się zaciska. Jest bardzo skuteczna i dobra. Ale powracajmy do tematu. Jak już mamy zamontowane te gumeczki, bierzemy spławik, przesadzamy przez oczko na dole. Tak. Teraz tak, w zależności kto co używa. Ja tu użyłem już dobranego ołowiu, śrutu takiego. No uważam, że w sumie no, on nie jest zły, prawda? Tylko że używając takich zestawów ważne jest to, żeby mieć możliwość rozciągania, przeciągania yy, oliwek. Zaraz Wam wytłumaczę. Teraz tak, robimy yy, pętelkę tak jak przedtem, damski, damski węzeł, dwa razy. Tak.
Zaciskamy. Do zaciskania są najlepsze właśnie obcęgi. Zawsze stosuję. Bardzo przydatna sprawa. Prosty obcinacz, cyk i mamy. Teraz bierzemy najmniejszą śrucinę na sam koniec, przy pętli. Dajemy ją od spodu. I pamiętajcie, zawsze używajcie obcążek. Nie za mocno, nie za bardzo ścisło, tak żeby nie przerwać żyłki. Dlaczego mówię obcążek? Bo szkoda zębów i szkoda waszych po prostu zdrowia. Ołów jest bardzo szkodliwy. Nie wiem, czy wam to mówiono. I dajemy, tak jak tutaj, oliwkę gotową. I teraz tak, tu są tylko dwie oliwki, ale można ten ciężar rozmieścić na na przykład więcej oliwek. Zawsze mniej więcej musi się zgadzać ten ciężar z tym, co jest tutaj napisane, czyli cztery gramy. Ja spławik do tego złotego, do tej złotej obwódki staram się, żeby był zanurzony. Więcej nie, tylko ta część nam spławika jest potrzebna. W zależności od, wiadomo, od warunków, jakie panują na łowisku, można tak dociążyć, że będzie go widać tyle aż, prawda? Ale to już kwestia na inny dzień, inną rozmowę. Już mamy tą oliwkę, zaciskamy obcążkami. Nie za mocno, ani nie za słabo, tak żeby nam nie spadła. Jak już mamy to wszystko gotowe, teraz wam pokażę. Ściągniemy to sobie. Tak, żeby mniej więcej to widać było, jak to wygląda. Teraz tak, jak już wcześniej wam pokazałem, haczyk jest z krętlikiem. Krętlik jest bardzo ważny właśnie przy połowie ryb, właśnie na, na rzekach i na e, starorzeczach, czy tam jeziorach, z tego względu, że on jakby pomaga dla tego całego przyponu obracać się i swobodnie poruszać się w wodzie. E, w zasadzie ja nigdy nie stosowałem, za bardzo nie lubię stosować, bo to się plącze żyłka z przyponem, ale to jest tylko akurat przykład. Jak już się stosujemy żyłki, to stosujemy żyłkę też na koniec. I też dobieramy o różnej y, gramaturze, prawda? <clears throat> Kto jak woli, czasami dziesiątki, dwunastki. Przeplatamy przez oczko krętlika. Tutaj. O tak. Do końca. I początek haczyka przez tą pętelkę.
Najprostszy, najprostszy, co może być. Jest naprawdę skuteczne. I teraz druga sprawa. Ta pętelka musi być dokładnie tak zaciśnięta. O tak. W inny sposób, jakby była gdzieś tu na dole, o tu na dole, to by sugerowało, że jest źle zaciśnięte i możecie mieć problem z zestawem potem przy wyrzucie. Pamiętajcie, żyłka to jest najlepsza do połowu płotek, leszczy, wiadomo, wiosną wcześnie, kiedy ta ryba jest jeszcze taka dosyć, no, marudna, za bardzo nie chce się ruszać, niewiele jej potrzeba tego pokarmu. Ten zestaw musi być bardzo delikatny, jak najcieńszy, żeby się stapiał najlepiej z wodą. Tutaj wykorzystałem e, przypon z plecionki. No, takich też haków możemy stosować spokojnie do połowu leszcza, nawet i mniejszych. Z reguły najlepiej na wiosnę jest stosować, moim zdaniem, jak najmniejsze haczyki. Z tego względu, że taki na przykład haczyk daje Wam większe szanse złapania ryby, z tego względu, że jest bardzo malutki. Ryba praktycznie go nie widzi. To jest uklejkowy haczyk, ale też doskonale się sprawdza na gruncie i uwierzcie mi, jest o wiele więcej brań przy małych haczykach z wiosny, aniżeli zastosujecie taki tego typu haczyk. Jest duża różnica. Oczywiście zacięcie ryby na małym haczyku jest dosyć kłopotliwe, to wiadomo. I raczej trzeba siedzieć już przy wędce. Nigdzie tam nie odchodzić, nie kombinować, tylko siedzieć, po prostu czekać, aż zacznie nam szarżować wędka. To tyle na teraz. W następnej lekcji Wam pokażemy inne ciekawe rzeczy. A teraz do zobaczenia.